Beskid na gorąco. Beskid na gorąco. Zapraszam na wywiad.
Cześć wszystkim w kolejnym odcinku Beskidu na Gorąco. Jest ze mną Kacper Malarz i podsumujemy sobie szalony mecz z Orłem Ryczów zremisowany 3-3. Kacper, zaczęło się dla nas bardzo korzystnie. Patryk Matysek drugi mecz z rzędu strzelił bramkę z rzutu rożnego. Jesteście obaj wyznaczeni do tych stałych fragmentów gry. Macie jakiś na to specjalny patent? Jak to wygląda, że te bramki tak wpadają często?
Akurat gole Patryka to są tylko jego inwestycja twórcza. No i nie wiem, co on tam w sumie wymyśla, no ale jak widać działa, no to się liczy.
Oby więcej takich strzałów z narożnika boiska.
Albo więcej.
Potem straciliśmy 3 gole, przegrywaliśmy 1-3. Jeden z goli padł po rzucie karnym, który teoretycznie ty sprokurowałeś. Jakbyś mógł opisać tę sytuację?
No z mojej perspektywy to było tak, że wyprzedziłem gościa, on we mnie kopnął, wywalił się, no i nie wiem, czemu był karny, no ale sędzia tak zdecydował, no to już nie było czego cofać.
No tak jest, troszkę naciągana decyzja sędziego. Końcówka meczu jednak należała do nas. Strzeliliśmy 2 gole, wyrównaliśmy stan meczu na 3-3 i w doliczonym czasie gry miałeś tak zwaną patelnię na parę metrów od bramki, kopnąłeś piłkę, bramkarz obronił. Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
No bardzo, no nie mam co mówić, no po prostu zepsułem sytuację, no i tyle, no bo to... No też szkoda, że nie na lewej nodze miałem, tylko na prawej, no bo prawa to taka trochę gorsza, ale no...
W czwartej lidze prawa noga nie może być do podpierania, a jak już mówimy o tym szczeblu rozgrywkowym, jesteś w trakcie zdawania matur. Co jest bardziej stresujące, właśnie mecze w czwartej lidze, czy siadanie za szkolną ławą i pisanie egzaminu dojrzałości?
Zależy, bo... Zależy od przedmiotu, no bo... No może polski ustny był taki, że mogło być różnie, ale...
Okej, a jakie wybrałeś przedmioty?
Matematykę i angielski. No i matematykę... No udało się dość dobrze napisać.
Super, w takim razie powodzenia i na boisku, i w szkole. Dzięki wielkie za rozmowę.
No i
Do zobaczenia.
KSB Info.